Witajcie, z tej strony Olson Minec. Dzisiaj nagrywamy Survival Mode. Survival Mode. Jej. Początkowo to ja kopię drzwi. Czy oni mogą mi nie przesyłać, jak ja nagrywam? Nie, ludzie są do mnie źle nastawieni. W ogóle mam Steve'a skina, wiecie dlaczego? Nie wiem, sam też ja. Streamowałem dzisiaj około 18-19. Będzie nowa nuta moja. Polecam wpadać na kanał Wojskowy Ninja. Dzisiaj jak nagrywałem film, to mówiłem. Dobra. Myk. Czemu? Czemu? Myślałem już, widzowie, że mi się coś zepsuło, bo zepsuło w sumie. Cheater! Cheaty ma! Cheatera! Uciekam, bo on mnie szuka. Zeberki, nie drzyjcie się tak. Bo u mnie się zebry drą, nie wiem czy... U mnie się zebry drą, nie wiem, czy wiecie. Jeden, dwa, trzy. Pierwszy raz w ogóle cheatera na żywo widziałem. Da się cheatować? Ej, szef, przecież tu trzeba takiego jakiegoś, co stworzył to dawaj Mojanga mi tutaj przysyłaj. Normalnie spyk, pstryk, trzak. Mam to w sobie. Mam to w sobie. Jo. Siekierkę sobie tylko robię na razie.
A 8 dlatego, żeby się jeszcze wydostać. W ogóle ja chcę zachowaj. Aku. Jest cheater, no teraz to się grać nie da. Już nie jest tak fajnie. Siekierka dlatego, bo do bicia jest dobra. I jeszcze drzewa dobrze się kopie. <gasps> Ty, ja to budowałem! Znaczy nie to. Ale pamiętacie ten odcinek z takiego miasteczka? A nie! To nie jest to miasteczko. Co to do cholery jasnej jest? Która godzina? Mhm. Dobra, widzowie. 4 minuty to trwa. O, crafting wezmę. Kilof też potem stworzę, bo tam nie chciałem, bo tam był ten cheater. A cheater z kilofa może tak... Widzieliście, jak robiłem tego kilofa, jak cheatował mi kilofa. Bo tam był blisko i cheatował mi kilofa. Właśnie tam dlatego nie chciałem kilofa robić i w ogóle różnych itemów. Bo to tak działa. I on zaraz może mi tego kilof zabrać w ogóle. Cheater może wszystko. Wszystko. 1, 2. Mieczyk. 1, 2, 3. Kilof. 1. Łopata. Dobra, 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 dobra. Myślałem, że mi cheater zabrał patyki. Myk, myk i myk. W sumie zostawię tu ten crafting. Albo wezmę, bo potem nie będę miał craftingu. Będę jakiejś kopalni. Ale może dzisiaj nie będzie kopalni. A może będzie, a może nie, nie wiem. Nie miałem tego w planie. Gdzie jest skrzynia? To wygląda, jakby było jakieś opuszczone miasteczko zniszczone przez TNT, a ziemia odbudowana, nie? Tylko komu by się takie coś chciało? Znaczy taką teorię mam. <laughs> Ale no patrzcie. A nie, dobra, dobra. Kto by...
Komentarze. Ej, na 100 łapek w górę tutaj, na tym, na 100 łapek w górę pod tym filmem piszę na czacie jakieś przekleństwo, ale musicie mi je wymyślić. Wymyśleć. Help me. Help me cheater. Friends. Super bohater. Super bohater. Widzowie! Przecież oni są jacyś... Czekajcie, mi na miniaturkę co zrobi. Miniaturki się nie zrobię. Widzicie? Dobra, widzowie, miniaturki się nie zrobię, będzie byle jaka jakaś. Z moich miniaturek. Ja zawsze jak mam, patrzcie, 84% mam teraz. To tak mówię, że zaraz mi padnie ten telefon. Coś się tak czuję. Z jakiegoś... Ty, Ruda! Myślałem, że już... Że zemdlała. Nie no, żartuję. Spała sobie. Pewnie teraz będzie jak można budzić pieśka. 7 minut i my kończymy ten filmik. 15. 15:02 około będzie kończony ten film. Już nie będzie wtedy filmu, tylko... A w ogóle czy da się... Czy to są jakieś potworki? Na tym świecie? Nie na świecie, tylko na survival mode nie ma potworków, ej. Tepme please. Czy mi się wydaje, czy na całego Minecrafta jest, kurde... Czy na całego Minecrafta jest... Czy na całego Minecrafta... Czy, w sensie, że tak dużo ludzi jest. Bo lagi mam trochę. Miałem. I patrzcie na to, patrzcie na to. Widzieliście takie coś kiedyś? To nie wygląda jak grzyb. Przecież to wygląda jak bardziej jak kilo. To jak grzyb.
Mają. A na kamieniu da się postawić? O, cholera! A na craftingu? Gdzie to jest? Jak da się to postawić? No. Porąbane. Kto myśli, że to jest porąbane, daje łapkę w górę. Nawet nie idzie. Na obsydian? Ja będę testował trochę. A na drzwi w ogóle? A na drzwi się chyba nic nie da położyć. Znaczy da się położyć. Ale jak ktoś <laughs> robi domek, to kurde trzy. Okno kładzie, czy niewidzialne barier bloka, kurde, czy co mówi. To jest ten cheater chyba. O! Na! Oh damn! To nie wie, jak zaakceptować. Myślałem, że ma do jakieś dobre itemy. W ogóle oni tu nie mają itemów dobrych. Skakujemy w nether? Nie wiem po co, ale nie. No, że kurde, że. Ja, gdzie ten cheater? Da się tu kreatywa włączyć? Nie da się. Liczba. No. Ja tu wyszłem, bo tu było jakaś nowość i też bo chciałem nagrać filmik. Tak bardzo dla was chciałem nagrać filmik, więc bez filmika bym was nie zostawił chociaż jednego. Czy już nagrałem dzisiaj film, bo ale dzisiaj jest, jak mówiłem rano jeszcze siódma, ósma, że dzisiaj wyjątkowy dzień i będzie dużo filmów. Nie? Czy kurde, za 2 minutki koniec. Dobra!
Widzieliście, jak to zrobiłem? Mniej HP dostałem. A dobra, zrobię tak, że na tą drabinkę wskoczę. Teraz to w ogóle się... Oh, damn. Motherfucker licking bars. Ty mi Polak. Co on? Co masz wyku? Ej, no ja chcę mieć jakiegoś teamera. Miał tego gnoja, ale <laughs> znaczy gnoja. Nie ma tego grzyba. Mój król. <laughs> Pewnie napisał do tego cheatera, ukośnik kick cheater. Kurde, tu się nie da comment i w ogóle. Cheater może wszystko. Jak cheatować? <laughs> Nie no, wiem, jak cheatować, nie powiem wam, bo jak ktoś nie wie, jak cheatować, a użyje tych cheatów, jest polski. Ja też i co? Masz problem. Ojejku, jak się rodzinka patrzy. Dobra, za minutkę koniec. A nie, już koniec będzie za chwilę. Czekajcie. Wyjdę z tej wody. No to siemaneczko, widzowie. Cześć. Nie no, widzowie, jeszcze żartowałem, że teraz koniec. Teraz jeszcze będzie chwilkę odcinek, bo chciałem wam powiedzieć, że to dla was. To będzie dla was. Żeby nie stracić itemków i dlatego, żeby było ciemno. To się